Od wczoraj trwa zbiórka pomocy dla Ukrainy w naszej firmie. Dzisiaj siedmioro naszych koleżanek i kolegów ochoczo odpowiedziało na prośbę o pomoc i w ciągu nieco ponad pół godziny stawiło się w magazynie przy ulicy 30 Stycznia w Tczewie, by pomóc w załadowaniu tira z pomocą, który wyjechał na Ukrainę. Jesteśmy z Was dumni, że macie takie ochocze serca do pomocy. Dzisiaj pojawiły się także przy wejściach pracowniczych kartony, do których możecie składać swoje dary. A dlaczego i jak pomagamy Ukrainie? Posłuchajcie naszej koleżanki.
Chcemy pomóc Ukrainie, która jest bardzo w ciężkiej sytuacji życiowej. Nie chciałabym, żeby mnie to dotknęło, ani moich bliskich. W związku z tym w naszej firmie ruszyła zbiórka darów, które można wrzucać do znajdujących się przy wejściach kartonach. Można wrzucać tam odzież, środki czystości oraz żywność. Jest to sytuacja bardzo ciężka, która wymaga pomocy. Nie wyobrażam sobie siebie, zostawiając wszystkie swoje rzeczy wartościowe, swój cały dobytek i uciekać ze swojego kraju.
Na naszej stronie internetowej zzi.pl znajduje się regularnie aktualizowana lista najpotrzebniejszych rzeczy. Jeżeli macie problem z przywiezieniem ich do Flexa, prosimy o kontakt telefoniczny pod numerem telefonu 58 58 58 131.